Halo, cześć! Witam moich drogich widzów. Dzień dobry. Jak dobrze jest wisieć w powietrzu tutaj w tym miejscu, mając latanie, e, ponieważ e, no, latanie jest naprawdę świetną rzeczą. O tym chciałem zrobić film, ale, mm, ale jakby jak sobie tak myślę, Nexos, zrobię film, jak sobie latam po Broken Isles i mówię, jak to fajnie jest ten. No to by był dwuminutowy film, mógłbym powiedzieć, patrzcie, se wstaję, lecę, kurde i tak dalej. Więc nie, nie zrobię filmu, albo może gdzieś tam go wplotę w jakiś materiał.
The Withered must be made ready for our assault on the Nighthold.
Dzisiaj raz jeszcze gramy sobie i rozmawiamy. Dzisiaj chciałem troszeczkę porozmawiać chociażby o tematach YouTube, YouTube'owych i teraz taka moja prośba.
Their resistance to Fel can be bolstered in Felsoul Hold.
Jeżeli możecie ocenić ten film, to go ocencie, ale nie teraz, nie, nie musicie teraz, wiecie, to sobie wybierzcie moment, kiedy chcecie ocenić, ale go po prostu ocencie, to jest bardzo ważna sprawa. Ponieważ zastanawiam się zawsze, jak to, jak, jak, jak to jest. Na przykład, powiedzmy, dany film ma dwadzieścia tysięcy wyświetleń, albo chociażby nawet sto tysięcy wyświetleń, a ma na przykład tylko, nie wiem, tysiąc, pięć tysięcy ocen. Oceny są bardzo ważne, o tym może kiedyś jeszcze znowu porozmawiam, ale tam w każdym razie, w każdym razie. Dzisiaj chciałem porozmawiać sobie o sponsorowanych akcjach. Jakby mm, na pewno widzieliście na przestrzeni mojego kanału ostatnio, że pojawiło się parę takich akcji sponsorowanych, czyli pod tytułem haha, sprzedał się i w ogóle Nexos, w ogóle ja cię szanowałem, a teraz to już cię nie szanuję, bo się sprzedałeś, pieniądze zarabiasz.
More of our Withered are now able to
Mm. I robisz jak, jakieś dzikie akcje. Akurat w tym momencie mam parę takich rzeczy i jeżeli chodzi o mnie, moje YouTubowanie oraz jakby akcje sponsorowane, które zaczęły się pojawiać, to one zaczęły się pojawiać od dosyć niedawna w takich ilościach, że można zwrócić na to uwagę i powiedzieć, hej, rzeczywiście troszeczkę tego materiału się pojawia takiego, takiego, że się sprzedajesz, nie? Natomiast no, ja tylko mogę za to z jednej strony dziękować i dzisiaj chciałem właśnie o tym porozmawiać, może nie, nie tak do końca od, na, na temat negatywności, żeby teraz lekturować i uczyć ludzi, że nie powinno się gdzieś tam hejtować tego, że ktoś robi materiały sponsorowane, bo dużo akcji sponsorowanych jest po prostu tak troszeczkę z dupy wyciągnięta i I, i no po prostu kojarzy się z czymś takim negatywnym, że zamiast normalnego kontentu pojawia się coś, co po prostu jest, co, co po prostu jest tak, wiecie, typowo sprzedałeś się, nie?
I wish to study the energies in the shattered locus.
Natomiast jeżeli chodzi o mnie, no to akurat jakiś czas temu skontaktował się ze mną Asus. Tak, Asus yy, i powiedzieli, hej Nexos, yy, bo my chcemy, żebyś sobie tam y, zrobił y, powiedzmy review laptopa, tak?
No one crosses the Uncrowned!
I akurat po, podesłali mi laptopa Asus Strix G L pięćset dwa. Jezu, na, nazywanie, nazewnictwo tych to jest jedna rzecz, która jest zła. Jakbym miał ocenić <laughs> ten laptop jeszcze raz, to na pewno na, na negatywno ocenił y, nazwę tych laptopów. Są kosmicznie trudne do wymówienia, trudno je zapamiętać. No ale może, no nie jestem ja marketingowcem, więc ja się nie znam. Moja personalna opinia oczywiście. Yy, I, i powiedzieli, że, że, chc-, że chcą tam zrobić jakiś review laptopa i miałem za to dostać jakiś konkretny pieniądz. Stwierdziłem, bardzo lubię technologię i zawsze gdzieś tam chciałem robić coś takiego na zasadzie, hmm, dostaję powiedzmy jakiś sprzęt, przepraszam bardzo, odbija mi się, jestem po, po śniadanku, jest czternasta, wiem, dziwnie to wygląda, że ba-, bardzo, bardzo lubię takie coś, bo często oglądam kanały, które są właśnie związane o temat, znaczy te, te związane tematyką z testowaniem sprzętu, chociażby Linus Tech Tips i tak dalej, i tak dalej. I zawsze też chciałem, powiedzmy, dostać jakąś nowinkę, chociażby nawet na tydzień, żeby sprawdzić, jak to działa. Wtedy tak naprawdę ja sam na tym korzystam nie tylko z tego, że o, dostajesz hajs, tylko uczę się na tym, że, że mam, mam chociażby, tak to bym nie wiedział, chociażby laptopy dalej w mojej głowie byłyby czymś takim, wiecie, o laptop, coś tam, gorsze, gorsze osiągi. A dzisiaj mając ten laptop po prostu mogę stwierdzić, że, że rzeczywiście coś jest na rzeczy i, i ta branża się rozwija. Ale to tam koniec tego pierdzielenia takiego. Lećmy, le, lećmy właśnie prosto z tym. No i akurat ja, jeżeli robię już jakąś akcję sponsorowaną, to staram się tak naprawdę dać z siebie sto procent.
Excellent. This brings us one step closer to understanding the unique power of the Arcanverse.
Jakby je, byłem świadkiem, będąc w branży YouTube'owej, byłem świadkiem wiele razy e, takich zachowań, że ludzie, którzy są opłacani, żeby robić coś online albo na miejscu, na jakichś eventach, często po prostu podchodzili do tego na zasadzie: o, bo mi się nie chce, albo tak, albo tutaj, albo wybrzydzają strasznie i, i jakby mają takie dosyć negatywne podejście, znaczy takie byle jakie podejście do, do właśnie chociażby ludzi, którzy kontaktują się w sprawie, żeby jak, jakąś tam rzecz promować, albo żeby przyjść, być na jakimś evencie i tak dalej, i tak dalej. I to mi się nie podoba, bo jakby ludzie się zgłaszają, chociażby marketingowcy, i mówią: ej, bo mamy tu sprzęt, zrobisz tutaj to, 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 dostaniesz tyle, tyle pieniądza i spoko. A później ci ludzie jeszcze wybrzydzają albo robią jakieś świnie, albo po prostu gadają jedno, a robią tak na odpierdziel, tylko żeby po prostu tak typowo na odpierdziel. Ja z kolei zazwyczaj daję z siebie wszystko i staram się jakby mm, staram się jakby po prostu pokazać sobą oraz moim materiałem, że zależy mi na tym i, i że po prostu chcę docenić to, co jest gdzieś tam, jaka szansa jest mi gdzieś tam dawana, więc najczęściej wtedy, wtedy moje materiały są, troszeczkę więcej pracy wkładam w nie, staram się, żeby one były naprawdę w porządku. Coś mi tutaj telefon pynga, wybaczcie mi tutaj. To taki, to będzie śmieciowy materiał taki troszeczkę, że ja nie będę go edytował, tylko tak sobie po prostu siedzę, gadam. Zresztą z tego, co słyszałem, to nawet ludzie lubią takie rzeczy. Wtedy można bardziej tak się zżyć z człowiekiem i tak widać, że to jest prawdziwa osoba za tym, za, za tym interwebsem i za monitorem. Um, No, więc y, dlaczego tak na przykład robię? Bo powiem szczerze, mógłbym robić większe rzeczy na odpierdziel, ale wtedy wiem, że mógłbym sobie zamknąć ścieżkę ze współpracą, znaczy współpracy z danymi markami, przez to, że po prostu przez moje nastawienie, że nie przyłożyłem się tak naprawdę do tego, co robię. No i teraz tutaj chociażby owoce tego, tego mojego zachowania, że zrobiłem te ma-, te, ten materiał, to na przykład Asus odezwał się do mnie z powrotem, ponieważ ja miałem przetestować ten laptop, miałem dostać pieniądze i tyle, odesłać laptop i spoko.
Experts have been harassing my supporters. These beasts will have Solaris behind you.
Odezwali się do mnie z powrotem i powiedzieli: hej, wiesz co, fajny ten twój materiał, podobał nam się, chcemy, żebyś zrobił to więcej i tego na przykład laptopa możesz sobie zachować i może pojawi się jeszcze jakiś kolejny budżet. Proszę bardzo, ja, osoba, która może nie jest najbardziej popularną osobą na świecie, nie jest może najbardziej jakby, nie chcę powiedzieć przekonywującą, ale nie jest najbardziej jakąś tam osobą, że tak to nazwę, wpływową, że po prostu powiem i, i jest sto tysięcy wyświetleń, jak powiem dawajcie łapki w górę, to będzie łapek w górę powiedzmy dziesięć tysięcy pod filmem, ale po prostu swoim zachowaniem, tym, tym zaangażowaniem, że tak to powiem, udało mi się gdzieś tutaj sprawić, że ktoś wrócił do mnie z propozycją dalszej współpracy, chociażby właśnie dlatego, że, że po prostu postarałem się zrobić ten taki materiał. I to nie jest jedyny przykład, ponieważ takich przykładów mógłbym wam dawać parę, dosłownie parę. Czekajcie, może wiecie co zrobimy tak, żeby te, tego Warlocka tutaj wziąć z nami. Czekaj, czekaj, czekaj. Zaraz, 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 tutaj weźmiemy sobie gościa. No chyba że on ma latanie. Dobra, on ma latanie. Dobra, myślałem, że ten. Myślałem, że będę dobrym ziomkiem i, i będę, będę mógł gościa tutaj ten. Muszę tego mounta w ogóle zdobyć. Więc to nie jest pierwszy przykład, który mógłbym wam podać, ale no nie, nie chcę tutaj sypać przykładami właśnie, właśnie takich rzeczy. Ale jeżeli chodzi o współpracę, to, to, to kurczę, no tak, tak jak sobie ktoś tak pomyśli, no jak se kurczę, bo ja to cię pamiętam jako takiego chłopaczka, co se gra z World of Warcraft, a teraz zaczynasz robić jakieś akcje sponsorowane, jakieś takie rzeczy, tak po prostu dziwnie się z tym czuję, że ty robisz takie rzeczy, coś co możliwe nie jest troszeczkę naturalne i często deale kojarzą się, to, to potocznie się nazywa deale, czyli to, to co robimy, te płatne promocje, kojarzą się najczęściej właśnie z z ludźmi gdzieś tam wyższe, wyższego pokroju, czyli bardziej popularnych i niekoniecznie pozytywnych i tak dalej, i tak dalej. Więc automatycznie to też jest nakładane na mnie, ale tak jak już mówiłem, ja staram się jakby to, to troszeczkę rozwinąć i pokazać tym firmom, że hej, ci mniejsi ludzie tacy jak ja, którzy mają zaangażowanie, też potrafią zrobić dokładnie to samo, jak nie lepiej rzeczy, które osoby większe mogą zrobić na odwał i tylko będziecie mieli z tego dużo wyświetleń.
Are you sure you need my aid? Politics as usual. Perhaps they three opponents My opponents will realize they were on the wrong side of history.
No wiadomo, no wyświetlenia to jest, to jest po to chodzi, o to chodzi w reklamie, żeby jak najwięcej pokazać, nie? No ale teraz meat and potatoes, taka główna myśl teraz, teraz przekażę moją główną myśl, którą, na której bazowałem ten film, bo o tym pomyślałem i następnie mm, chciałem zrobić właśnie na temat film.
We are ready to begin the offensive in Suramar. Place beacons along the city's outskirts and draw the Withering down upon the Magistrix's forces.
To wcześniej to była taka troszeczkę papka, taka, chciałem to ubrać jakoś, żebyście mieli mniej więcej perspektywę, żebyście mogli zrozumieć, dlaczego to wszystko robię i, i, i mówię. Natomiast moim głównym takim powodem, dla którego chciałem ten film zrobić, jest to, to że Jeżeli na przykład firma zgłasza się do mnie i, i mówią, że chcą dać mi pieniądz i chcą jakąś tam reklamę, to ja tą reklamę zrobię i jeżeli na przykład ta reklama dotrze do mnie, to ja na przykład będę szczery w, ty, w, ty, w tym wszystkim, co robię. Nie dość, że się przyłożę, to będę szczery z wami, bo ja wam o tym powiem. Często na moich filmach, nawet najnowszy film, który teraz wam postaram się pokazać, że, żeby nie było, że ja oszukuję tutaj czy coś, no to też nie jest, ja tu się nie tłumaczę, tylko jeden z moich materiałów tutaj, proszę bardzo, mm, proszę, jak sobie wejdziecie, to jestem ja, dzień dobry, taki ładny chłopiec tutaj, super materiał, ale zobaczcie, co tutaj jest. Widzicie? Jest tutaj napis, zawiera płatną promocję. Ja o tym po prostu mówię, wspominam i jestem z wami szczery po prostu, że coś takiego się dzieje, więc chociażby jak takie coś trafia do mnie, to o tym wiecie i możecie zadecydować, czy chcecie to oglądać, tak? Czy jak ja wam powiem, ej, to jest sponsorowane, to, to wy możecie powiedzieć, ok, Nexos, szanuję cię, ale nie będę tego oglądał, bo według moich przekonań ja nie chcę oglądać takich reklam, nie będę towarem, który ty sobie gdzieś tam sprzedajesz. I to jest jak najbardziej w porządku, no nie? Mm. I teraz na przykład te pieniądze, które do mnie trafiają z takiego, że tak to powiem, deala, trafiają do mnie, a tak naprawdę gdybym się nie zgodził z jakichś tam powodów, to te pieniądze, wiecie, gdzie by trafiły? Trafiłyby dalej do innych osób, które są mniej ambitne, które na przykład by wam o tym nie powiedziały, robiłyby jakieś dzikie podchody tak naprawdę, no i bez, bezwstydnie tak naprawdę by, by wykonało coś na, na, na odpierdziel. I właśnie no, miałem, miałem tak ładnie zgromadzoną myśl, troszeczkę może to źle przekazałem, natomiast wolelibyście, żeby ten powiedzmy materiał sponsorowany trafił do mnie? Znaczy wiadomo, wy jesteście troszeczkę moimi widzami, to tak troszkę trudno mi tutaj to e, ubrać jakoś, bo, bo wiadomo, że możecie powiedzieć, że, że ten... Ale taki obraz tylko wam po- pokażę, że jeżeli taka akcja pojawia się u mnie, sponsorowana, to, to czy wolelibyście, żeby te pieniądze i to wszystko trafiło do mnie, czy do jakiegoś twórcy, który niekoniecznie, powiedzmy, jest według was ambitny? No ja też nie muszę być jakimś na, największym, najlepszym, kurde, youtuberem, nie, nie mówię, że jestem w ogóle jakimś bogiem wszystkiego, tylko po prostu no to jest ta, ta, taki obraz wam tutaj pokazuję, że, że te pieniądze tak naprawdę mogłyby trafić gdzieś dalej do chociażby tej takiej patologii, w cudzysłowie, cudzysłowi, cudzysłowiu czy cudzysłowie chyba tam się mówi, cudzysłowie, bo mnie ktoś zwrócił uwagę, strasznie zrage'ował, chyba Kytun tak miał nick koleś. Wysłuchałem cię, przepraszam najmocniej. I to jest, to jest taki obraz, który chciałbym wam gdzieś tutaj zostawić dla was, czyli, czyli to, że robiąc takie rzeczy możecie mnie wspierać, ja poszerzam swoje, swoje jakieś tam powiedzmy kontakty z markami, mam z tego jakieś pieniądze, dzięki czemu mniej mogę się stresować tym, tym wszystkim i powiedzmy YouTubowanie mogę polepszać dzięki temu. Le, lepsze sprzęty chociażby dostaję do tego, że, że mogę na przykład teraz lecąc do Kanady, poprzedni materiał gdzieś tam jest, jak lecę mówiący o tym, że lecę do Kanady. Polecam obejrzeć sobie. I na przykład już teraz zobaczcie, że lecąc do Kanady, dzięki temu, że współpracuję z Asusem, mam laptopa, który jest w stanie tak naprawdę tworzyć content, mogę na nim streamować i tak dalej, i tak dalej. No jest bardzo dużo tutaj takich pozytywnych cech, jeżeli chodzi o współpracę mm, takie materialne typowo. I, I chciałem tylko wam pokazać moje podejście do tej sprawy i żebyście wy tak naprawdę ocenili, co sądzicie właśnie o takich współpracach, bo no mówię, no byłem świadkiem wiele razy, nie dość, że troszeczkę takiego podejścia nieciekawego w stronę ludzi, którzy oferują pieniądze za zarobienie czegoś, to jeszcze robienia na, na pierdziel i tak dalej, i tak dalej. Coś, co mnie bardzo, bardzo wkurza i to jest coś, co tak naprawdę w moim przypadku jest, jest, jest atutem, co, na, na, na co marki zwracają uwagę, więc nie mówię tutaj, że następne materiały, że wszystko teraz, co, co na moim kanale będzie, to materiały sponsorowane, ale po prostu od czasu do czasu będą się jakieś takie materiały po-, pojawiać. Ja będę to robił naprawdę z, z, z sercem. Ja po prostu biorę takie rzeczy, które mi odpowiadają. Uwierzcie mi, że ja nie biorę takich rzeczy na zasadzie um, obojętnie co, byle co, żeby tylko kasy się nachapać, bo mnie na tym tak naprawdę nie zależy. Ja i tak y, moja sytuacja materialna jest w porządku, jeżeli chodzi o to. Natomiast raz czy dwa miałem taką akcję troszeczkę, troszeczkę wbrew mojej woli, znaczy wbrew mojej woli, wbrew mojemu sumieniu, ponieważ chyba na streamie dostałem jedną propozycję, o której mogę wam powiedzieć bezpośrednio, to, to takie, wiecie, wiem. Akurat wtedy przeprowadzałem się do Olsztyna i potrzebowałem troszeczkę pieniędzy, znaczy nie było tak, że na gwałt potrzebowałem mega dużo pieniądza i chciałem być bogaty, tylko po prostu stwierdziłem, że przyda nam się, akurat mieliśmy spore wydatki, jeżeli chodzi o, o przeprowadzkę, trzeba było busa tam wynająć, wiecie, trzeba było opłacić kaucję tam dwa miesiące w przód i w ogóle no, strasznie dużo jeszcze dziecko, więc stwierdziłem, że no nie będę robił czegoś na zasadzie, ok, zbieramy zbiórkę pieniędzy, donaty, dawajcie mi ludzie, tylko po prostu powiedziałem akurat moim menadżerom, aby załatwili mi coś, nawet jeżeli to będzie jakieś takie, takie mech, to po prostu postaram się to zrobić te, te, też ten. Akurat dostałem, pamiętam, na streamie jakąś tam akcję z League of Angels, taka gra w ogóle, znaczy <laughs> to nie jest mój typ gry, no nie chcę tutaj flamić na tą grę czy coś, bo może i ma swoich jakichś gdzieś tam fanów, a zdecydowanie skoro istnieje, to ma, ale no coś, co mi się nie do końca podobało, jakby sam, sam zamysł, że mam w to grać, już mi się nie podobał, ale stwierdziłem, okej, czasami się pozytywnie przekonuję do jakichś gierek, no akurat w tym przypadku do, nie, nie przekonałem się, troszeczkę pośmialiśmy się, ale zrobiłem to, tam chyba godzinę miałem pograć na streamie, dostałem jakieś tam dosyć konkretne pieniądze, jakby to powiedzieć, ile tam, no akurat w tym przypadku chyba mogę powiedzieć, ile dostałem. Za jedną taką akcję dostałem chyba, nie wiem, za godzinę gry na streamie jakieś osiemset pięćdziesiąt złotych chyba, coś takiego. I wiecie, w żadnym innym wypadku bym tego nie przyjął, tylko to była akurat taka alarmowa sytuacja, w której po prostu musiałem to zrobić. I lepiej, że zrobiłem to w ten sposób i się chociażby pośmialiśmy na streamie i byłem szczery, bo o tym powiedziałem zresztą na, na streamie, że, że, że tak to tutaj wygląda.
niż jakbym miał gdzieś tam kombinować i ten, więc nie robiłem to, żeby się nachapać, <laughs> tylko po prostu, żeby przeżyć, więc tak wygląda, tak wyglądam ja w świetle akcji sponsorowanych i gdzieś tam kontentu płaconego. Jeżeli chodzi o eventy, to akurat nie wiem, czy o eventach mam się rozgadywać, to już jest troszeczkę długi materiał prawdopodobnie, nie wiem, czy wam się chce słuchać, ale eventy też często są jakieś gdzieś tam sponsorowane, po prostu biorą mnie na stoisko, chociażby e, ostatnio odkry... ja sam zresztą odkryłem, że bardzo dobrze czuję się na scenie, prowadząc jakieś różne rzeczy, e, więc te firmy też do mnie często wracają, chociażby na jakieś stoiska, abym ja po prostu coś poprowadził, bo są chociażby zachwyceni, jak prowadziłem cosplay contest jakiś, chociażby podczas P G A i tak dalej, i tak dalej.
The Magistrix thugs are impeding Levine's efforts to distribute our wine.
Więc y, powiem wam, że, że, że to jest fajna sprawa, to jest fajna sprawa.
Find her in the canal.
Cieszę się, że, że swoją jakością jestem w stanie tutaj y, zaimponować, za, zaimponować komuś.
The guards trample my people every day with demons at their backs.
Dobra, czekajcie, coś tu muszę zrobić.
Show them that we are capable of fighting back.
Dobra, ja sobie już to zrobię, a was oczywiście będę już żegnał. No, ja sobie już tutaj polatam troszeczkę, zaraz porobię te wszystkie Forces of Opposition. O, to, to jest to, muszę zrobić. Więc y, mam nadzieję, że film wam się podobał. Mam nadzieję, że docenicie szczerość i, i, i wypowiecie się jakoś, co wy sądzicie na ten temat, czy, czy, czy dobrze robię, czy może, czy może powinienem ograniczyć jakieś, jakieś takie ten, no nie wiem, oczywiście co sądzicie, napiszcie na dole, może jak macie jakieś pytania odnośnie takich akcji, ja bardzo chętnie wam odpowiem w ramach tego, co mogę powiedzieć, bo no wiecie, no nie zawsze jestem w stanie powiedzieć, chociażby bym chciał, po prostu no obowiązują mnie jakieś tam gdzieś zasady, no ale to jest chyba naturalna sprawa, no nie? Na pewno w pracy u was, jeżeli chodzicie do pracy, też nikt by nie chciał, żebyście gadali na lewo i prawo, jak to wszystko wygląda. O Jezu, jestem stuna. Więc no nic, słuchajcie, moi drodzy, dziękuję wam bardzo serdecznie, trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa, cześć, ocencie film, pa pa.